Agencja Gdynia to jest jedna z firm spedycyjno-logistycznych o największym doświadczeniu. Wyrosła tutaj, ma y, świetną kadrę. I w związku z tym pytanie takie, jakie zmiany, ale w praktycznej waszej działalności K O W spowodował i jak próbowaliście nadążyć za zmieniającymi się zaskakująco szybko potrzebami partnerów i klientów?
Szanowni Państwo, jak już Pan Premier wspomniał, jesteśmy jedną z najstarszych i najbardziej innowacyjnych w sumie przedsiębiorstw w branży T S L na polskim rynku. <clears throat> Od wielu lat Morska Agencja charakteryzuje się tym, iż działa w bardzo elastyczny sposób, jak i wprowadza nowe rozwiązania dla naszych klientów. Jednym właśnie z takich rozwiązań jest między innymi są własne drobni-, drob-, konsole drobnicowe, zarówno kolejowe, jak i, i morskie, które pomogły nam w tym trudnym czasie pandemii i pozwoliły na bardzo elastyczne i komfortowe podejście do klientów, <clears throat> gdzie mogliśmy zaproponować im bardzo szybko gotowe rozwiązania, które wpływały na, na, na obsługę ich ładunku. Jeżeli chodzi o, o naszą działalność jako taką podczas pandemii, która właściwie dalej trwa i ciągle musimy dostosowywać te nasze, nasze działania, to przede wszystkim wprowadziliśmy bardzo duże uelastycznienia, jeżeli chodzi o sam proces obsługi klientów. Wykluczyliśmy bardzo wiele dokumentów, bardzo duże poczyniliśmy kroki w kierunku cyfryzacji całego procesu. Wykluczyliśmy te dokumenty papierowe, które mogliśmy wykluczyć, a poprzez to, iż wprowadziliśmy inny system pracy, który pozwala na pracę zdalną naszych pracowników, też stworzyliśmy nową przestrzeń do kontaktu z naszymi pracownikami w nieregularnych godzinach, przez co nasi klienci też mają lepszy dostęp do, do, do naszych pracowników, do naszych serwisów. Zauważamy, że te wszystkie działania, o których, o których mówimy, przynoszą bardzo, bardzo pozytywne efekty. W całej działalności podczas, podczas trwającej pandemii, pandemii zauważyliśmy dwa główne takie wahnięcia, jeżeli chodzi o, o ilość i, i transformację rodzaju ładunku, czy też, czy też drogi, jaką, jaką ściągamy w głównej mierze ładunki do Polski. Pierwsze zawahanie, czy też pierwszy spadek, jaki miał miejsce, to zaraz po chińskim, przedłużonym okresie chińskiego Nowego Roku i, i zamknięciu gospodarki chińskiej i wyłączeniu w głównej mierze wielu serwisów oceanicznych. Tutaj polskie podmioty, które importują bardzo dużo produktów z Chin, bardzo ostrożnie podchodziły do ilości, do wolumenów i do czasu przede wszystkim transportu. Prze-, przeniósł się nam ciężar tego transportu morskiego na korzyść transportu kolejowego.
A następnie taki sam ruch zauważyliśmy w momencie zamknięcia polskiej, przymknięcia właściwie polskiej gospodarki i swobody przemieszczania się i, i wolnego handlu w centrach handlowych. Też tutaj chcielibyśmy wyrazić ogromną wdzięczność w kierunku wszelkich inspektoratów granicznych, który bardzo ułatwił nam pracę i ułatwił pracę naszym klientom poprzez przejście z wieloma dokumentami na formę cyfrową i uelastycznienie się we wszelkich procedurach kontroli granicznych, za co bardzo serdecznie dziękujemy i chcielibyśmy wskazać, iż ta droga jest bardzo pożądana przez całą branżę i w tym kierunku powinniśmy zmierzać.
Agencja podjęła także bardzo intensywne i systematyczne webinary i skierowane do polskiej przedsiębiorczości i do partnerów, i to jest duża i ważna sprawa, bo integruje środowisko. Czy mógłby pan zapowiedzieć najbliższe? Być może są tutaj potencjalni uczestnicy.
Oczywiście, jako Morska Agencja prowadzimy cały szereg webinarów dla naszych klientów, partnerów, dla również jednostek organizacyjnych. Webinary te mają na celu szerzenie wiedzy merytorycznej odnośnie organizacji transportu, odnośnie zagadnień celnych, także rozmów z partnerami z kraju środka. Wiadomo, że tutaj mamy różne podejścia kulturowe. Jest to bardzo, bardzo ważna wiedza. Właśnie najbliższy webinar, który się odbędzie, będzie poświęcony temu zagadnieniu. Omawiamy także na tych naszych webinarach zagadnienia związane z mocowaniem ładunków. Dotykamy wszelkich ważkich tematów związanych z organizacją transportu, z zagadnieniami celnymi i wszystkimi innymi ważnymi tematami, które są istotne dla, dla branży handlowej, importerów.
I to jest bardzo dobry przykład pozyskiwania sympatii, ale poprzez oferowanie bardzo pożytecznej wiedzy, także tak trzymać. Proszę.